Witam. Oficjalnie mogę powiedzieć, że zakwitły migdały. A jak zakwitły migdały, to mówimy, że rozpoczęła się wiosna. Dzisiaj mamy około 24 stopni w cieniu. Jest piękna pogoda. Byłem odwiedzić naszą starą wioskę znajomą Pinet. No bo tu jest najwięcej tych plantacji migdałów. Zawsze tak w połowie lutego można powiedzieć, że zaczyna się tutaj wiosna. Sezon pomarańczowy pomału dobiega końca. Jest kilka rodzajów, które zbierają do kwietnia, ale oficjalnie to już zaczynają pomarańcze wypuszczać nowe kwiatki. Za chwilę zakwitną pomarańcze. Na razie kwitną migdały, jak to widać. Niedługo zakwitną pomarańcze, wtedy niesamowicie tutaj pachnie. No jest masa, masa ziół, które tu rosną, z których można korzystać. No i już oficjalnie tłoczą oliwę z nowych zbiorów. Także będzie już oliwa dostępna, to też będę na bieżąco informował, jakbym znowu jechał. Na razie pozdrawiam z Hiszpanii.